W dniu dzisiejszym sfinalizujemy uchwałę Rady Miasta, która miała miejsce wcześniej, która, za, która to uznała, że Świnoujście będzie współpracowało z miastem Truskawiec. Rozmawialiśmy z kolegą burmistrzem na poprzednim Baltic Business Forum, który był również gościem, i w dniu dzisiejszym, już za chwilę, na, w hotelu Radisson podpiszemy tą umowę o współpracy. Umowa, która, która przewiduje, że miasto Świnoujście i miasto Truskawiec będzie współpracowała głównie w kwestiach tych, z czego Truskawiec słynie, z czego Świnoujście słynie, to znaczy działalności wypoczynkowej, uzdrowiskowej, no bo Truskawiec to właśnie tego typu działalność tam jest dominująca i, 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 i ona decyduje o rozwoju tego miasta. W Świnoujściu turystyka, uzdrowisko jest równie ważne i dlatego cieszymy się, że w dniu dzisiejszym tą umowę podpiszemy. Stało się to, o czym, o czym wszyscy myśleliśmy, marzyliśmy i po prostu chcieliśmy podpisać dokument, który, mam nadzieję, jak się skończy ten wasz problem na Ukrainie, ta wojna, będziemy mogli te zapisy i to, co nie zostało zapisane, ale w naszych głowach gdzieś tam funkcjonuje, realizować.
Трускавець і Свиноустя вийшли на, наші, на новий рівень. І я вже сьогодні говорив і пану президенту, і журналістам, що от, власне, той приклад, коли прийшла до нас біда, і ми дійсно отримали руку, простягнуту руку друга. І в особі міського голови, президента міста, в особі всіх радників тут присутні. Хочу подякувати всім мешканцям Свиноустя, всім волонтерам за ту допомогу, яку надали Трускавцю і всій Україні. Дякую.
Bardzo dziękuję, dziękuję koledze, dziękuję pani wicemer, przedstawicielom miasta Truskawiec, że są dzisiaj tu z nami i wierzę, że będziemy to owocnie wcielać w czyn, to wszystko, co tu jest zapisane. Bardzo wszystkim Państwu dziękuję.
Вручити від імені Трускавця президенту таку відзнаку «Голуб миру». Е, ну, тут пише, так, скажіть.
Od miasta. Od miasta taka, taka nagroda jakby dla pana za tą pomoc, co pan robi.
Dla wolontariuszy.
І пише, що нагороджується місто побратим Свиноустя за організацію гуманітарної допомоги, допомогу як цивільному населенню, так і армії.
Dla miasta Świnoujścia, dla organizacji pomocy dla ludzi i dla armii Ukrainy.
Для спільної перемоги. Так, дякую.
Dziękuję bardzo.
Дякую.
W imieniu tych, którzy tą pomoc rzeczywiście świadczyli, bo, bo było ich bardzo wielu, Przyjmuję tą nagrodę i podziękowanie i przekażę ją właśnie tym, którzy świadczyli pomoc, ale powiem, że to, to nie koniec. Już wczoraj rozmawialiśmy, że kolejny transport darów pojedzie do, na Ukrainę, do Truskawca. Rozmawialiśmy z, z przedstawicielem samorządu, czego najbardziej potrzeba i chcielibyśmy właśnie te potrzeby najpilniejsze zaspokoić. Bardzo dziękuję. Dziękuję w imieniu mieszkańców Świnoujścia. Dziękuję.